Dzisiaj zaczynamy budowę dachu, konstrukcji dachu. Już tutaj wycięliśmy sobie wstępnie z długości krokwy. Poznaczyliśmy te elementy, które będziemy wycinali, żeby zrobić taki zamek i spiąć je ze sobą. No i teraz po kolei będziemy każdy wycinali piłą spalinową. Taki przyjemny wiórek wyszedł z tej piły. Taki pachnący.
Na poduszkę.
Pachnący drewnem. Sam raz na poduszkę. Coś wspaniałego.
Nie używałeś tej deski.
No.
Dobra.
Wycięliśmy wszystkie jętki, 12 sztuk. One są z różnych kantówek. Tutaj trochę jest świerkowego, trochę sosny. Jakieś tam 6 na 12, trochę większe też z desek, bo to wszystko będzie schowane i to nie ma znaczenia. To tak naprawdę chodzi o to, żeby jętka spinała krokwy, no i taką rolę będzie to spełniać. I teraz mamy już wycięte jętki, mamy wycięte krokwy i możemy się brać za montaż dachu.
Dobra, dobra. Tam do czegoś i dopiero od pierwszej ustawię.
Tak
Sama góra.
Nie, no ale też sobie powinieneś tak, żeby pewnie prawo.
Ja to tam raczej wolę zawsze na...
Krokwy już przykręciliśmy, teraz montujemy jętki. Po kolei. Krokwy są już też poustawiane, wypionowane. Najlepiej jak się dało.
Aż na tam.
Elegancko. A ta to ciężka po prostu. Wszystkie jętki są już przykręcone. Więc mamy skończoną konstrukcję dachu. Zaraz zabieramy się za membranę. Już po przerwie na kawę. To skrajne jest pomalowane, bo tam to będzie widoczne. To będzie wystawało. A te wszystkie pozostałe są takie byle jakie, bo tutaj będzie po prostu strop, sufit i to nie będzie widoczne. Mimo niepogody nie poddajemy się. Robimy dach dalej. Nabiliśmy już deski czołowe, zarynnowe. Teraz kładziemy membranę, kontrłaty i łaty. Trochę kontrłat nam zabrakło i wycinamy na krajzedze. Został nam ostatni pas membrany. Zaraz go będziemy montowali. Już robimy to ostatni raz, bo to trzeci daszek. Ostatni.
Dobra.
Już czekaj.
Ale teraz akurat zadmuchnęło.
Konstrukcja dachu już jest skończona. Na cały dach jest położona membrana, kontrłaty i łaty. No i zaczęliśmy teraz kłaść membranę na ściany i robić obróbki blacharskie. Podejdę bliżej, żeby to pokazać. O, z tej strony jest już zamontowany pas zarynnowy, podrynnowy. Z drugiej strony montujemy. No i później wiadomo, renajzy, pas narynnowy, rynny, wiatrówki i blacha.
No na róży się źle układa.
Membrana na cały domek już jest nabita. To teraz tutaj te zakładki pokleję specjalną taśmą do łączenia membrany, a później będę nawijał kontrłaty. Konstrukcja domku została skończona, zarówno ściany, jak i dach. Domek został wstępnie pokryty membraną i częściowo obity kontrłatami, na które będzie już bita deska elewacyjna. Tutaj wyciąłem też dwa okna. Tutaj z tej strony będą toalety.
No i tak to wygląda. Tam na górze jeszcze będzie trzeba dać membranę. Też te ściany boczne obić kontrłatami. A w środku to tak wygląda. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następne. Pozdrawiam i do zobaczenia.